Witam serdecznie, z tej strony eZoja, mam na imię Ania i przychodzę do Was z energetyką dnia na cały weekendzik. To będzie na 2, 3 i 4 lipca 2021. Energetyka będę czytać dzisiaj z talii Steampunk Tarot dla urozmaicenia. Wiecie, że mam trochę tych talii, zatem dzisiaj z tych pięknych karcioszek przechodzę na podgląd kart. Karty, pokażcie energetykę dnia. Piątek, sobota, niedziela, weekendu czas, lipca 2021. Karty, pokażcie energetykę. Są śliskie, przepraszam. Karty, pokażcie energetykę dnia weekendu. 2 lipca 2021, 3 lipca, sobota 2021 i niedziela 4 lipca 2021. I z taką energetyką witamy się dla Was w weekend. Pierwsza karta mówi o wyjścia do świata, dużo komunikacji, dużo przemieszczania się, możliwości kontaktu z osobami, które wcześniej mniejszy kontakt z Wami miały, albo z daleka, z zagranicy może ktoś się do Was w końcu odezwie, ale to też czas takiego zamknięcia się jakiegoś etapu, dostania tego, co się chciało, zrealizowania pewnych spraw i zaczynania czegoś innego, czegoś, jakąś nową przygodę, nowych możliwości, dużo spełnienia, dużo sytuacji takich dopełniających może się tutaj wykreować, wyjść dla Was, który da Wam satysfakcję i spełnienie. Paź mieczy jest w czas sobotni, czyli na 3 lipca 2021. Gotowość do jakichś zmian tu wychodzi, gotowość do podjęcia walki też. Paź to jeszcze nie rycerz, paź to jest wewnętrzna nasza gotowość do pójścia w naukę, do pójścia zdobycia czegoś, do pójścia w realizację. Być może coś nowego się wykreuje po zamknięciu tutaj jakiegoś etapu, po zdobyciu jakiegoś pułapu. Będziemy mieli wychodzić z inicjatywą w sobotę nowych przygód, nowych możliwości, chęć nauki, chęć tu jest nowych możliwości zdobywania czegoś, wewnętrzne takie przekonanie, że to już czas, że to jest dobry moment na realizowanie po drodze siebie, ale jeszcze nie działanie. To jeszcze jest takie przygotowanie wewnętrzne nasze, też przygotowanie na jakieś zamieszania po drodze. Mogą wynikać jakieś próba wywalczenia też o swoje w tej całej rywalizacji, w tym dążeniu do wszystkiego. Tu jest karta z mieczem, czyli gotowość do akcji, do jakichś grubszych spraw, tematów, może poprzez intelektualne też możliwości, poprzez naukę i doświadczenia. Zatem tutaj gotowość przy sobocie na zmiany, na realizację. Znowu czwórka pucharów mówi O takim piątkowym czasie marazmu, o niespełnieniu. Jest gotowość, która w niedzielę troszkę zaniknie. Troszkę smutny czas to może nadejść, może też złamania jakiegoś serca. Ktoś może w nas nie wierzyć do końca i tutaj ta gotowość, zapalczość w sobotni czas może być przytłumiona przy niedzieli. To czas smutniejszy dla nas może być troszkę, jakaś nostalgia, jakieś złamania serca, jakieś... Na karcie jest mężczyzna, który niby ma puchar jeden pełny, ale on już się zamartwia tutaj nad tymi pustymi. On nie widzi szczęścia w tym wszystkim, on nie jest spełniony, on wręcz taki zniechęcony jest do tego, co ma, co się dzieje aktualnie i taka może być też nasza niedziela. Chociaż cały weekend zapowiadać się może z dużymi możliwościami, z takim dokonaniem się naszych wewnętrznych spełnień, to już czym dalej jest koniec weekendu, tym bardziej wychodzi <laughs> na ostrzu noża różne sytuacje, no i przy niedzieli niespełnienie, jakieś zranienie, to taka inicjatywa niezadowolenia z aktualnej sytuacji, w której się teraz znajdujemy. Może być to spowodowane, że za szybko coś się zakończyło, za szybko weszliśmy w następny etap, za szybko coś się może działo wcześniej, chociaż jest tu spełnienie i radość finalnie, to jednak przy niedzieli zauważymy, że jednak nam czegoś brakuje, jednak nie do końca jesteśmy spełnieni, tak jak myśleliśmy, że może być. Może wchodząc na jakiś nowy etap, jeszcze tutaj w tej całej gotowości, przyjdzie smutniejszy czas takich wypalenia się może troszeczkę, emocjonalne zaniżenie. To tyle, jeśli chodzi o energetyczny czas całego weekendu. Życzę dużej siły, witalności i wigoru przez cały weekend. Niech się spełnia i wypełnia to, co wasze. Pozdrawiam serdecznie, eZoja. Pozdrawiam.